Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku A I Weekly News, czyli co tydzień przegląd nowości przydatnych rzeczy ze świata sztucznej inteligencji. Jeśli podoba się Tobie to nagranie, to proszę o wsparcie w postaci jakiegoś lajka lub wpisu pod postem, będzie mi bardzo miło. Zaczynamy od nowości. Pierwsza propozycja nowości to MMTracking, czyli biblioteka, która służy do śledzenia obiektów, czyli wykrywamy pewien obiekt, lokujemy go i następnie próbujemy go śledzić. MMTracking to biblioteka Open M M Lab. Oprócz tej biblioteki jest jeszcze kilka innych bibliotek, na przykład na uwagę zasługuje MMDetection. Dlaczego? Ponieważ jest to tak naprawdę kilkadziesiąt architektur sieci zaimplementowanych w jednym miejscu, czyli możecie sobie zobaczyć, najbardziej znane sieci są tutaj zaimplementowane, możecie sobie wejść, zobaczyć. Całość implementacji jest zrobiona w PyTorchu, zarówno dla MMDetection, jak i dla MMTracking, także można je wykorzystywać do własnych projektów. MMTracking tak naprawdę implementuje dwa algorytmy na ten temat, na ten moment, czyli sort, DeepSORT oraz Tractor. Pierwsza sort, DeepSORT to jest tak naprawdę Simple Online Real-Time Tracking. Jeżeli chcecie się dowiedzieć czegoś więcej na ten temat, to polecam również ten wpis, czyli DeepSORT, Deep Learning Applied to Object Tracking. Bardzo ciekawa i taka śmieszna historyjka na temat tego, czym DeepSORT tak naprawdę jest, bo jak widzicie, tych algorytmów troszeczkę jest, tak, czyli jest Tractor, DeepSORT, Tracker C N N, J D E, są różne algorytmy i możecie sobie tutaj prześledzić, zobaczyć, w jaki sposób to wszystko funkcjonuje, czyli na czym polega optical flow, na czym polegają filtry Kalmana, jak to wszystko złożyć do kupy, ile tak naprawdę kroków mamy w DeepSorcie, czyli jakaś detekcja, estymacja położenia obiektów w następnej klatce, asocjacje i później tak naprawdę trackowanie, trackowanie tych obiektów. Czyli pierwsza propozycja to jest MMTracking, czyli już biblioteka zaimplementowanych algorytmów do śledzenia obiektów. piątego stycznia pojawia się nowa wersja Jupyter Laba, wersja trzy zero. Dla tych, którzy nie znają Jupyter Laba, Jupyter Notebooka, są to środowiska programistyczne, Pythonowe głównie, które służą tak naprawdę do opracowywania tak zwanej części explanatory, czyli na początku, kiedy piszemy jakieś algorytmy, używamy notebooków i fajnie w sposób wizualnie możemy krok po kroku wyjaśniać, co się dzieje w eksperymencie. Pięć rzeczy nowych, które się pojawiło w, w labie. Pierwsze to jest wizualny debugger. Świetnie to działa, naprawdę. Kolejna rzecz to jest tak jak w Colabie spis treści, indeks. Możemy bardzo wygodnie nawigować. Kolejna rzecz to możliwość lokalizacji środowiska. Na razie jest język chiński i angielski. Kolejna rzecz to jest wbudowany mechanizm albo nowy mechanizm pluginów, czyli takich dodatków. Teraz jest to natywny, możliwość instalacji pakietów, tak jak, tak jak w, w Pythonie. Super narzędzie, aż po prostu chce się, chce się programować i używać. Niewątpliwie największymi nowościami zeszłego tygodnia to prezentacja dwóch algorytmów, które wykorzystują platformę G P T, G P T trzy dokładnie, i architekturę Transformer, obydwie publikacje z OpenAI. Pierwszy to CLIP, czyli Connecting Text and Images, i drugi to jest DALL-E, czyli Creating Images from Text. O tym drugim napisałem na swoim blogu, czyli DALL-E pokaż, o czym piszę, bo tak naprawdę chodzi o to, że piszemy jakiś tekst, czyli dyspenser do mydła w kształcie kostki Rubika, a model generuje nam grafiki, które odpowiadają temu opisowi, czyli krzesło w kształcie awokado i tutaj jest wygenerowane. Więcej na ten temat znajdziecie sobie na stronie OpenAI, DALL-E Creating Images from Text. Zobaczcie, jak to wygląda w rzeczywistości, czyli na przykład możemy sobie wygenerować zegarek w kształcie żółwia, albo zróbmy sobie torebkę w kształcie świnki na przykład. Zobaczcie, jakie fajne. To są całkowicie wygenerowane przez sztuczną inteligencję obrazki. Drugi model to jest Connecting Text and Images. O tym powiem więcej w kolejnym wpisie blogowym, bo to bardzo ciekawy algorytm, ale o co chodzi? To generalnie tak naprawdę jest klasyfikacja, czyli mamy zestaw etykiet oraz zdjęcie i model podaje, która z tych etykiet jest najbardziej prawdopodobna, czyli tu jest znowuż połączenie tak naprawdę tekstu z grafiką, czyli model próbuje złapać ten sens tak naprawdę w dwóch tych elementach, czyli najpierw rozpoznać, co jest na tekście, a później również na obrazku i jakoś to porównać. Więcej na ten temat będzie w następnym filmie. Przy okazji zerknijcie też na stronę Papers with Code, nowy newsletter, dwójeczka, i tam najciekawsze artykuły, najciekawsze publikacje z zeszłego tygodnia, takie, które są top trending, czyli Computer Vision, no to oczywiście D I T, to ten transformer do klasyfikacji obrazów, kilka naprawdę ciekawych rzeczy, czyli YOLACT Edge, czyli na urządzenia edge'owe, segmentacja, czyli urządzenia edge'owe to takie małe urządzonka, w N L P ciekawe rzeczy, M M Tracking, o którym mówiliśmy dzisiaj. Jeżeli chodzi o BioSocial N L P, no to wykrywanie emocji w tekście pisanym i Clinical Entity Recognition, czyli tak naprawdę wyszukiwanie fraz typu problemy, symptomy czy lekarstwa w publikacjach. Zachęcam do zapoznania się z materiałem. Nowością również jest to, że pojawiłem się na portalu Medium, A I pięć medium kropka com, to mój blog i tutaj tak naprawdę głównym celem jest prezentacja linków z filmów. Czyli wchodzicie sobie na blog, wchodzicie sobie w newsletter i tutaj oprócz dodatkowych opisów których nie znajdziecie w filmach, są linki do wszystkich omawianych artykułów, także tak naprawdę wystarczy kliknąć i nie trzeba niczego szukać. Krótko mówiąc, zapraszam do subskrypcji. Z nowości przejdźmy do ciekawostek. Pierwsze lądowanie Falcona dziewięć w tym roku. Zobaczcie, jak to wygląda po lewej stronie. Natomiast ja zadałem sobie pytanie, czy istnieje w ogóle możliwość wykorzystania sztucznej inteligencji w takich projektach. Oczywiście tak. Mamy trzeci sposób nauki w machine learningu oprócz nadzorowanego i nienadzorowanego, tak zwane uczenie ze wzmacnianiem, czyli wtedy, kiedy mamy agenta, czy taką rakietę, środowisko i środowisko zwraca informację zwrotną do agenta w postaci nagrody lub kary, no i ten się uczy. Czyli tak naprawdę mamy ciągłą, ciągłą naukę. Fajny artykuł SpaceX Falcon dziewięć Landing with Reinforcement Learning. Zobaczcie, jak to wygląda. Mamy opisane, w jaki sposób możemy wykorzystać uczenie wzmacniane, plus w GitHubie całe, całe tak naprawdę repozytorium z różnymi przykładami, z animacjami, także można się naprawdę fajnie pobawić i sterować własną rakietą. Jedną z ciekawostek świata sztucznej inteligencji jest takie urządzenie, które służy do rozpoznawania gestów ręki. Wyobraźcie sobie taki przykład, że możecie prowadzić samochód nie używając kierownicy. Bardzo ciekawy artykuł z grudnia, tutaj również pokazany proces wytwórczy, czyli w jaki sposób to urządzenie zostało wytworzone, w jaki sposób to urządzenie jest montowane oraz w jaki sposób to urządzenie jest uczone tak naprawdę, czyli człowiek wykonuje jakieś ruchy nadgarstkiem, po czym zbierane są dane i algorytmy machine learningowe po prostu uczą się, budują model, który później w czasie rzeczywistym pokazuje, w jakie gesty są wykonywane. Z nowości płynnie przechodzimy do obszaru przydatnych, czyli takich rzeczy, które mogą Ci się przydać podczas realizacji własnych projektów związanych ze sztuczną inteligencją. Kolejną ciekawą rzeczą jest artykuł Sebastiana Raszki How I Keep My Project Organized. Sebastian Raszka jest autorem popularnej książki Python Uczenie maszynowe. W książce znajdziecie wiele bardzo ciekawych informacji na temat uczenia maszynowego, w jaki sposób prowadzić, robić projekty tak naprawdę uczenia maszynowego. W tym artykule opublikowanym na początku stycznia tego roku Sebastian Raszka dzieli się swoimi przemyśleniami na temat tego, w jaki sposób zorganizować projekty, jak dobrze to zrobić, czyli jak dobrze zbudować strukturę folderów, projektów, jak stworzyć tak naprawdę to-do listy, przeglądy, jak zrobić backupy i wiele, wiele innych rzeczy. Także bardzo ciekawy, ciekawy artykuł od mistrza machine learningu, w jaki sposób prawidłowo, w jaki sposób dobrze to robić. Kolej na naukę, czyli pogłębianiem wiedzy własnej. Dzisiaj jedna propozycja, ale związana ze studniowym wyzwaniem, wyzwaniem związanym z kodowaniem zagadnień machine learningowych, czyli macie sto zadań, sto dni E, i możecie po tych trzech miesiącach naprawdę nieźle rozumieć, o co chodzi w machine learningu. No nic mi nie pozostaje innego, jak was zaprosić w imieniu autorów e, tego portalu, e, no i uczyć się machine learningu. To tyle w dzisiejszym odcinku, kolejny osiemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Wszystkie wpisy znajdziecie na moim blogu i pięć medium kropka com. Zapraszam.